Dzisiaj dojechały do nas nasze kolejne dzieci. Zobaczcie, pokażemy Wam, bo ostatnio nie pokazywaliśmy Wam pokrowca, jak wyglądają nasze wędki. Tu jest innowacja od najmniejszych szczegółów. Zobaczcie chociażby na same kody kreskowe, jak są zrobione i te kody działają. Mamy kod w kształcie szczupaka i możemy normalnie szczytać kod. On wchodzi do systemu. Tak wygląda pokrowiec, a w środku jest perełka chyba, którą spędziłem, na którą w testach spędziłem najwięcej czasu. Bo ostatnimi laty jest tak, że więcej chyba frajdy dostarcza mi łowienie boleni niż szczupaków. I chciałem w końcu zrobić taką boleniówę, która będzie spełniała moje wszystkie oczekiwania. I przed Wami jest, prezentuję Wam wędkę Target A S P do dwudziestu ośmiu gram. Mogliście ją w różnych wersjach już widzieć w tym roku na naszych filmach. Była już w wielu momentach testowana. Ostatnia modyfikacja to wprowadzenie większych przelotek. Muszą być męskie przeloty. Zobaczcie, jakie tutaj mamy przelotki w tej wędce do łowienia boleni. Muszą być duże, żeby te, jak wejdzie jakiś syf na rzece, prawda, żeby to wszystko precyzyjnie.
No i też przynęta podobno, więc dalej lata, chociaż tu różne firmy próbowały gdzieś tam, pamiętasz, w, w Gatorach było takie ten microwave, nie?
Ale słuchaj, e, tak, ja generalnie zawsze łowię, e, słuchaj, fluorokarbonem bolenie.
Taka malutka startowa.
I musi to jak wciągnie, nie może mi się blokować, w tych małych przelotkach zawsze się blokowało, nie przychodził. Tu mamy tą szczytową, dość dużą przelotkę.
Mhm.
Zobaczcie, jak, jaki mamy szczyt, delikatny. Widzicie ten szczycik? A co się dzieje dalej? Pokażmy, Krzychu.
Tak nie, wiesz, nie wszystko naraz, nie?
Zobaczcie.
Tylko tak powoli.
Lećmy dalej, lećmy dalej, Krzychu. Widzicie, co się dzieje w dole? Tu mamy piękną pracę, która... A zobaczcie tutaj. Ten moment się prawie jeszcze nie ruszył, nie?
To nie będzie gubić ryb, tak? To nie będzie gubić ryb, a tutaj już mamy
Leszcz. To nie gubi ryb. Krzychu, w tym roku na tą wędkę złapałem dużo ryb, zgubiłem tylko jednego sandacza. Miałem przyłowy czterech sandaczy, jeden mi spadł. Zobaczcie, tak miękkim szczytem, ale to, że mam ten dół tak y, sztywny, byłem w stanie wcinać sandacze. Łowiłem nią też gumami, także to jest nie tylko Target A S P do łowienia yy, boleni, to jest kij rzeczny.
kij rzeczny, uniwersalny kij rzeczny, natomiast stargetowany na bolenia.
Uniwersalny kij rzeczny, szczupak, boleń, tak, szczupak, boleń. Yy, tak naprawdę szczówka jest tak czuła, że łowiłem nią też okonie, więc jed...
Ten szczyt jest trochę miękki, jest, jest taki, że będzie czuły, będzie dużo pokazywał, ale to nie jest wolna wędka, to jest szybka wędka nadal, tak? To jest wędka, może nie X-Fast, ale fast. To jest fast.
jedno wam powiem tak, przyjdźcie boleniarze i przemacajcie tą wędkę, gwarantuję wam, że nie ma takiej wędki na rynku jak ta. To jest od podstaw stworzona wędka, yy, ustawienie przelotek, yy, wielkość yy, przelotek, praca. Mamy tutaj połączenie, bo kto nie oglądał wcześniejszego materiału, to odsyłam do materiału wcześniejszego o delikatniejszych wędkach H dwa, gdzie omówiliśmy wszystkie technologie, które są zastosowane, ale przypomnę, żeby szczyt był czuły, I zachował dynamikę, mamy zastosowane trzydzieści ton. Żeby mieć kupę mocy i wędka, żeby była e, wytrzymała, mięsista, daliśmy dwadzieścia cztery tony e, w dole wędki.
Mięsista.
No i to połączenie się udało.
I tutaj też, tak jak już też może mogliście zobaczyć na poprzednim materiale, uchwyt Seaguide'owski, uchwyt karbonowy, więc
Podejdźmy bliżej może. To powiedzmy o tych uchwytach, że te uchwyty do tej pory były stosowane tylko i wyłącznie przez rękodzielników, tak?
tak jest. Tutaj tego w...
Żadna firma się nie odważyła stosować, no bo jednak no cena, tak?
Mhm.
A tu jest karbon, no postanowiliśmy dać na karbon, na wytrzymałość tej wędki, na, na moc. I to jest ta technologia hardcore, którą wam, której wam jeszcze opowiem tutaj, czyli że mamy dostęp do blanków. W procesie produkcji obwijamy goły blank taśmą i nakładamy później różne warstwy lakieru, oploty i tą taśmę ściągamy. Więc żeby przy dwudziestu czterech tonach zachować czułość, mamy dostęp do samego rdzenia blanku. To jest technologia hardcore, którą tutaj możemy zbliżyć, widzicie na, na opisie tej wędki. Także tą wędką łowiłem na gumy, łowiłem cykadami, przecinakami. To jest taka wędka, że nie, nie będą się wam od niej, od, przez delikatność tej szczytówki, nie będą wam się odbijały od niej bolenie i po zacięciu będzie trzymał. Mi żaden boleń z niej nie spadł. No to jest... Bolenie generalnie rzadko spadają, prędzej się odbijają, tak, od wędek.
No i to jest, tak.
A tutaj nie mamy tego odbijania.
To jest chyba wędka, która najwięcej sampli przeszła u nas chyba, zdaje się.
Tak, tak i ostro tam w fabryce jechałem z, e, z ludźmi, żeby to, to, to wszystko wprowadzili.
I...
Także dwa osiem sześć, moja ulubiona długość rzeczna, aczkolwiek podejrzewam, że ta wędka, jest, zazwyczaj było tak, że wędki na trocie yy, były stosowane do łowienia boleni. Tutaj też yy, łowiłem parę razy w życiu trocie i też wam mogę powiedzieć, że tą wędkę też na trocie będzie można śmiało zastosować. No nie miałem, liczyłem na przyłów suma, nie miałem suma na tej wędce, jestem przekonany, że z przyłowem suma sobie poradzi.
A to, co z Mariem byłeś, to nie było na tą?
Nie, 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 nie.
Nie, nie na tą. Aj.
Ale, yy, ale yy, miałem przyłowy dużych sandaczy i naprawdę pff, pięknie chodziła przy sandokanach. Yy, słuchajcie, wędki teraz tych mocniejszych serii są podzielone na takie yy, grupy jak spin, czyli spinningowe, yy, target jig, czyli wędki do jigowania, target zander pod sandacze i mamy jeszcze yy, dla Was wędkę cast.
Casting i Target Aspa, którego widzieliście.
No to zacznijmy może jeszcze, przejdźmy do casta, bo to jest jeden cast, ponieważ jeszcze nie dojechały nas wszystkie wędki z serii H dwa.
Tak, też jest pojedyncza, to też ją pokażmy.
Generalnie będzie około dwudziestu dziewięciu modeli. Będą bardzo mocne wędki spinningowe do siedemdziesięciu gramów, będą casty sto dziesięć, sto trzydzieści, siedemdziesiąt. W tym momencie to jest najmocniejszy cast, jaki mamy, jedyny cast, jaki mamy, do pięćdziesięciu. To jest taki cast mega uniwersał, dwa, dwa, jeden do pięćdziesięciu gramów i to jest wędka, uwaga, to jest wędka, którą możemy z powodzeniem łowić sandacze, super się nią łowi sandacze, ale nada się do takich metod jak twitching, jigging, szczupakowy, obrotówki, wszystko.
Zdecydowanie. Zdecydowanie jest mocno szczytowa. Tutaj zresztą to będzie widać, tak.
Pokażmy ten szczycik może, pokaż delikatnie sam szczycik, zobaczcie. Ten szczycik i
Mocno szczytowa, bardzo szybka. Natomiast też większego swimbite'a myślę, że, że tu będziemy mogli sobie, że większego, no względnie większego swimbite'a.
lecimy. Zobaczcie, ile to jest mocy.
Mamy tutaj mega uniwersalny kij sandaczowo-szczupakowy. On obsłuży Wam no, no wszystko. No, tu, tu nie ma co się mówić, po prostu trzeba przyjść taką wędeczkę, każdy takiego dłubacza powinien mieć w zestawie karbon.
I tutaj uchwycik też, zobaczcie, już nie seaguide'owski, ale karbon w typie P T S-u, więc, więc też bardzo wysokiej klasy uchwyt, lekki, karbonowy.
Wiesz, mało, mało jest uchwytów z dostępem do blanku. Chodziło na tym, żeby zastosować, Seaguide nie ma takiego uchwytu.
Mhm.
Chodziło na tym, żeby był ten dostęp do blanku, żebyśmy w każdej wędce mieli zastosowaną technologię hardcore.
Tak jest, także tutaj też zobaczcie, macie pod pazurkiem fajne, fajną, taką, fajny ażurek odsłaniający goły, szczery blank, tak?
To co, Krzychu, przejdziemy teraz do serii Target, może Zander, tak?
Target Zander, no tu jest ciekawostka.
Zacznijmy od może pierwszej wędki, tej krótkiej. Te dwie omówimy później.
Okej. Także tutaj, no tak, podstawowy model. Majki takich kijków nie lubi, pewnie dlatego <laughs> tutaj mi je oddał. Słuchajcie, no bardzo, jak widzicie, kompaktowa, kompaktowa wędeczka, bo sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów w dwuskładzie, więc do każdego bagażnika wchodzi. Można ją mieć zawsze, zawsze przy sobie. Generalnie standardowo na łódeczkę, bardzo cięta, bardzo szybka szpada, też z dostępem do blanku, więc też czuła, mega.
Metr dziewięćdziesiąt osiem, dwadzieścia osiem gramów wyrzutu.
Do dwudziestu ośmiu gramów.
Czyli jest klasyczna sandaczowa, stara szkoła sandaczowania, nazwijmy to tak.
Tak. Tak jest. X-Fast.
Mhm.
Takie coś, co wcina, wszy-, wcina wszystko, a mniejsze sandacze z wody wyrywa.
Aczkolwiek to będzie też świetna wędka do twitchowania, nie?
Zobaczcie, to jest na początku sam szczyt, widzicie?
Dawajcie.
I tutaj już, o, tu już jest, to już jest bardzo gruby sandacz, nie? A tutaj to już w okolice suma wjeżdżamy, <laughs> myślę. I jak widzicie, bez problemu cały ten dół praktycznie jeszcze stoi, jeszcze mamy zapasu mocy. Także no, dla każdego coś dobrego, taka króciutka też jest.
To jest wędka głównie projektowana pod y, osobę, która ze mną stworzy te wędki, głównie pod Pawła Wojdę, tak? On lubi tak starą szkołą łowić. Nowa szkoła, ja i Krzysiek, mieliśmy tutaj są sporo perturbacji, sporo różnych takich e, rzeczy, że no, nie, tak nie może być, klienci wolą to bardziej, nie, klienci wolą to bardziej. No, Krzychu jest bliżej klienta niż ja. Ja tylko jestem nad wodą z kolegami moimi i tak dalej. Większość moich kolegów łowi teraz na wędki z pracowni, gdzie mamy bardzo dużą zbieżność blanku. Sandacze, co to oznacza zbieżność blanku? Pokażę Wam. Czyli porównajmy dwie wędki może. Zobaczmy, podejdźmy bliżej, zobaczcie. Tu mamy wędkę tą u dołu trzydzieści pięć gramów, a tu mamy czterdzieści dwa gramy. I zobaczcie, trzydzieści pięć gramów ma grubszy blank w dole niż czterdziestka dwójka. Chodzi o to, że ta wędka trzydzieści pięć ma bardzo czuły szczyt, ale ma tą dużą zbieżność, żeby na przykład tak jak łowimy sobie na Wiśle, że przeważnie używają ludzie trzydziestu ośmiu gram. No to jest trzydzieści pięć, ale no mogłoby uchodzić za trzydzieści osiem. E, słuchajcie, po to, że nie mają wtedy problemu przy tak tutaj zbieżnej wędce, nie mają problemu z wyholowaniem potężnej ryby. Pokażmy, pokażmy jak to wygląda.
No to prawda, to jest wędka z ogromną mocą, z ogromną, gigantyczną mocą.
Z ogromną. Zobaczcie szczycik, jak jest delikatniutki. Zobaczcie na szczycik. Tą wędkę myślę, że Sebastian Kowalczyk by kupił, że to jest, mogłaby być nowoczesna wersja parząchwi takiej.
A, może być.
Czyli mega delikatny szczycik i masa mocy w dole, nie? Zobaczcie, co tu się dzieje, nie? Na ten szczycik.
No to możecie, to możecie tylko uzyskać takie coś w połączeniu dwudziestu czterech ton z trzydziestoma tonami.
Czekaj, muszę rękę dołożyć, bo to...
Takie blanki, miks, miks tonażowy, także no to jest wędka pode mnie, nie? Nie boi się żadnego sandacza, każdego sandacza wyholuje, poradzi sobie z sumami, aczkolwiek są klienci, którzy wolą większą finezję, bardziej smukłe blanki i tu się pojawia Krzysiek.
I tutaj macie coś takiego, czyli dwa trzydzieści sześć długości, więc bardzo, bardzo uniwersalna długość, bo myślę, że e, z powodzeniem ogarnie brzeg, na łódkę też nie będzie tutaj e, za długa. E, to jest wędka do czterdziestu dwóch gram, dziesięć czterdzieści dwa i tu już jest więcej tej pracy, tu już możemy sobie według mnie lżej troszeczkę połowić.
Pokażmy, jak ona sięgnie, dawaj.
Natomiast też jest X-Fastem i gnie się też od szczytu, zobaczcie.
Też ma.
Tutaj już się pojawia więcej pracy niż w tamtej, natomiast też do dużej ryby nam...
Zobaczcie, jak on, ile bardziej ona sięgnie, nie? Tu mamy bardziej takie paraboliczne ujęcie, to jest bardziej styl, bo powiedzmy dlaczego, na, na, na jakiej wędce bazowałeś się, na jaką...
No dobrze, ale teraz już przyginamy to naprawdę mocno, tak? Ja tak, dla mnie wzorem takim, który mi się po prostu najlepiej łowi i z wieloma ludźmi rozmawiałem, też tak uważają. Ja, dla mnie ideałem jest H M osiemdziesiąt, dawna seria Dragona, ta... Mam do tej pory tą dwa trzydzieści.
Ugięcia Dragonem, Dragona wędek zawsze były dla mnie ideałem, bo zawsze pięknie się gięły w parabole. No i tu udało się to odwzorować w tej wędce.
I powiem wam, że mój, mój, tak, mój Speed King, mój Speed King jest no niemalże identyczny, jeżeli chodzi o pracę, nie?
Także słuchajcie, może, bo nie mówimy w ogóle o cenach, nie? Tutaj dzisiaj.
No tutaj to będzie, w, przy, w tym przypadku to będzie e, trzy dziewięć dziewięć, one tutaj w większości trzy dziewięć dziewięć, to są, wiesz, to są już wędki naprawdę.
Są wędki gdzieś od trzystu pięćdziesięciu do trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, te, które dzisiaj prezentujemy, tak?
Mhm. Dokładnie tak.
No, dawaj jeszcze raz pokażmy ją. Zobaczcie, tak to wygląda, więc dwie różne szkoły łowienia sandaczy. To jest ciekawostka. Tu mamy szczyt mocniejszy, ale dół delikatniejszy, tak?
Tak, trochę, no tutaj właśnie mówię, w tej części więcej pracuję, co mi osobiście bardzo, bardzo się podoba.
Także słuchajcie, to jest taka nasza seria próbna. Mamy po pięćdziesiąt wędek z modelu. No i sami jesteśmy ciekawi, co ludziom się bardziej spodoba. No, takie podobne wędki są na rynku. Takie wędki jak ta, no to są tylko w pracowniach dostępne, więc może są dostępne dlatego w pracowniach, bo jest to niszowy temat.
Może.
Musimy się przekonać, więc
Y, tutaj jeszcze wiadomo, że szczupak, tak? Tu bez problemu ogarniasz szczupaka, więc...
tak, tu bez problemu szczupak. Mhm.
Y,
Także słuchajcie, prośba do Was, przychodźcie, nawet jak te wędki pięćdziesiąt to nie jest dużo, ale nie mogliśmy więcej zamówić, bo zamówiliśmy je samolotem po prostu, a to kosztuje bardzo dużo pieniędzy, więc jest pięćdziesiąt, nie sprzedamy wszystkich, czterdzieści dziewięć sztuk sprzedamy, zawsze po jednej wędce tu zostawimy. Możecie przyjść, pomacać, nawet jak nie chcecie kupić, to zostawiajcie nam opinię waszą, bo to też dla nas jest ważne później, że ile, ile wędek, jakich wędek zamówić do, do seryjnej produkcji, tak?
tu jeszcze, jeszcze z Target Zander mamy jedną wędkę, tak?
Lećmy dalej. Nie, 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 teraz Target Jig przechodzimy już.
Do pokazania? Nie, Target Jig, okej.
Target Jig.
A tak, te, dobra, Target Zander, jeszcze jedna będzie, ale jeszcze nie teraz.
Target... Jeszcze nie teraz, pojawi się wędka jedna. Tu mamy Target Jig, słuchajcie, dwie wędeczki do dwudziestu trzech i do dwudziestu ośmiu gramów w rzutach. Obie długości dwieście pięćdziesiąt jeden centymetrów, czyli takie bardzo uniwersalne kije. To są kije do jigowania. Wędką do dwudziestu trzech gramów mieliśmy okazję już bardzo dużo łowić z Krzyśkiem.
Mhm, zgadza się.
Przeszła naprawdę ostre, ostre boje na sandaczach. Jest to generalnie wędka do jigowania, czyli do łowienia z opadu takich ryb jak szczupak czy, czy sandacz. My testowaliśmy ją na sandaczach różnych, małych, średnich i takich do siedemdziesięciu centymetrów, tak?
Tak jest. I, i dropsik, i opad, także słuchajcie, naprawdę yy, wędki zachowujące się troszeczkę jak wklejka, tak?
Tak.
Czyli bardzo, bardzo szybki szczyt, natomiast na tyle miękki, żeby fajnie pokazywał, fajnie nam.
Ty masz dwudziestkę ósemkę teraz, tak? No to zacznijmy od mocniejszej, od dwudziestki ósemki w takim razie, tak?
Yy, z, tak, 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 tak. Mhm. Więc szczyt, który nam wszystko pokaże, wszystko dzięki temu będziemy czuł.
Lecimy. Dawaj.
O, zobaczcie, widzicie, o co mhm. chodzi? To prawie jak wklejka pracuje, natomiast tutaj jest już kupa mocy na wcięcie ryby i na dalszy hol, nawet dużej ryby. O, śpiewa, dobrze, niech śpiewa.
Także to są uniwersalne kije jigowe.
Muszą śpiewać.
Tak jak ludzie y, określają szczupakowo-sandaczowe.
Szczupakowo-sandaczowe wędki. To bardzo modny temat ostatnio, tak naprawdę.
Tak.
Zobaczcie, że w wielu materiałach i z firmy Savage, i z Westina bardzo dużo się takich modeli pokazuje. No my też chcemy taką wędkę mieć, tak?
Dawaj dwudziestkę trójkę teraz przygniemy. Na drugi, dwudziesta trójka, zobaczcie. To jest ta wędka, o którą mówiliśmy. Ona daje tyle frajdy. Już, słuchajcie, wiecie co, niekiedy jest tak, że idziecie nad wodę, poczucie zapach, nie? I wracają was wspomnienia. A tutaj przygina mi się i od razu wracają wspomnienia dokładnie z tej wędki. Jak bawiliśmy się nią na, na sandaczykach. No zobaczcie, ile to ma mocy tutaj, nie? Jeszcze w dole.
Też śpiewa ładnie.
Też się ładnie.
Dobrze.
Także to nie są duże gramatury, mamy dwadzieścia trzy, yy, mamy dwadzieścia osiem, w przyszłości będzie jeszcze osiemnastka tutaj w tej serii dojdzie, w kolejnej partii. Czyli takie, wiecie, polskie łowienie szczupaczków, yy, sandaczyków na wszystkie możliwe metody opadowe. I przechodzimy do ostatniej serii, serii Spin, czyli takich,
Dokładnie. Czyli serii Spin, tak? I tutaj mamy, według mnie to jest najbardziej uniwersalna wędka w całej serii H dwa, jeżeli chodzi stricte. To jest też jeden z najpopularniejszych chyba długości i y, gramatur, które ludzie stosują jako taką wędkę do wszystkiego.
tak.
Wiadomo, no, my friki wędkarskie już jednak się troszeczkę bardziej fokusujemy i szukamy jakiejś specjalizacji, specja- specjalistycznych wędek. Natomiast y, cała przecież jest rzesza ludzi, którzy dopiero gdzieś tam wchodzą na ten wyższy poziom, czy powiedzmy y, ludzi zaczynających, którzy chcą bardzo uniwersalny kij i to jest właśnie stworzone do tego.
Pierwsza wędka to jest dwa pięć jeden pięć dwadzieścia jeden, tą, którą ma Krzychu. To jest wędka, tak jak mówi, do wszystkiego, czyli okoń, szczupak, boleń, sandacz.
Wszystko, boleń, sandacz też, jakieś woblerka czy lżej.
Każda ryba. Naszym zamysłem przy tworzeniu tych wędek było zrobić godnego następcę Okumy Black Rock.
I wydaje mi się, że jakby ktoś stworzył, w poprzedniej wersji mówiłem, jakby ktoś stworzył Microflexa V trzy, jakby ktoś stworzył Okumę Black Rock V trzy, to ta wędka tak mogłaby wyglądać. I tu mamy dwa siedemdziesiąt sześć, pięć trzydzieści. W testach te wędki przeszły na, na boleniach, na szczupakach. Także to jest taka uniwersalna wędka na rzekę, na jezioro.
Ja bym powiedział tak, rzeka właśnie. Tutaj rzeka to by była jej, to by był jej żywioł.
I zobaczcie.
Yy, natomiast też wiadomo, że jeżeli chodzi o jakieś tam łowienie szczupaczków z brzegu na jeziorze, to będzie też ideał.
Mhm.
Yy, wędka, która, zobaczcie, też nie będzie gubić ryb, bo też ten pier-, ta pierwsza faza gięcia jest też dość głęboka. Natomiast tutaj znowu jest kupa mocy w dolniku, co nam da powalczyć ucz-, uczciwie i równo z nawet większą rybą.
Po prostu chcecie łowić na gumy, obrotówki, woblery. To jest to, zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje tutaj na nasze to srebro na czarnym macie. No słuchajcie, no jest to przyjemna rzecz. W końcu się udało po roku czasu. To był bardzo ciężki rok, tak jak mówiłem wcześniej w materiale. Nie było czasu tyle, żeby jeździć na ryby, bo spędziliśmy mnóstwo czasu na, na projektowaniu między innymi wędek, bo powstają też przynęty, kołowrotki, tego wszystkiego w niedługim czasie będzie dużo, także e, prosimy Was, przychodźcie, jak będziecie u nas w sklepie, nie tylko chcecie kupić wędkę, chcecie kupić na przykład jakieś przynęty, obejrzyjcie te wędki i zostawcie e, swój feedback e, tutaj w załodze.
Tu każdy z pracowników też jest poinstru-, poinstruowany, jeżeli chodzi o sklep stacjonarny, że śmiało dzielcie się wszystkimi opiniami.
Tak.
Jeżeli stwierdzicie, że nie wiem, to jest badziew w ogóle i ten, też to powiedzcie. My z chęcią wszystkich opinii posłuchamy, yy, konstruktywnych oczywiście, yy, bo, bo, bo wiadomo, że, że hejcik gdzieś tam jest zawsze i kogoś może coś boleć, ale
No. Chcieliśmy, tak, chcieliśmy, chcieliśmy stworzyć generalnie wędki takie, żeby dopasowywały się różnym szkołom wędkarskim. No, w niektórych momentach się nie udało, tak jak w przypadku sandaczówek, tak? Więc stworzyliśmy dwie różne i jesteśmy ciekawi waszej opinii, na przykład, która z tych sandaczówek bardziej wam leży. Także mordeczki, korzystajcie.
dokładnie.
Wrzucamy tutaj po pięćdziesiąt sztuk, po czterdzieści dziewięć sztuk do, do, do zakupu, więc jak ktoś jest chętny, to, to korzystajcie, bo dopiero partia taka już produkcyjna trafi do nas gdzieś tam około listopada, tak?
<laughs> Po czterdzieści dziewięć.
Także dzięki, że byliście z nami i do następnego.
Siema.